NATO ciekawostki. Do państw założycielskich NATO należą następujące kraje: Belgia, Dania, Francja, Holandia, Islandia, Kanada, Luksemburg, Norwegia, Portugalia, Stany Zjednoczone, Wielka Brytania i Włochy. W 1952 roku do sojuszu przystąpiły Grecja i Turcja. W 1955 roku Republika Federalna Niemiec, a w 1982 roku Hiszpania. Sekretarz generalny NATO J. Solana wystosował do Polski, Czech i Węgier formalne zaproszenia do przystąpienia do Traktatu Północnoatlantyckiego. W 1999 roku Sejm i Senat przyjęły ustawę o ratyfikacji Traktatu Północnoatlantyckiego sporządzonego w Waszyngtonie dnia 4 kwietnia w 1949 roku. <clears throat> Prezydent Republiki Polskiej Aleksander Kwaśniewski podpisał dokumenty ratyfikujące polskie członkostwo w Sojuszu, a 12 marca w 1999 roku w miejscowości Independence w USA ministrowie spraw zagranicznych Polski, Czech i Węgier założyli na ręce sekretarz stanu USA Madeleine Albright dokumenty potwierdzające wstąpienie Polski do NATO. Polska i NATO przyjęły indywidualny program partnerstwa IPP. Polska była pierwszym z państw programu PDP, które uzgodniło z sojuszem ten program. Polska armia jest w tej chwili trzecią armią NATO pod względem liczebności. Flaga NATO symbolizuje jedność, współpracę i obronę państw członkowskich.